I gonitwa się rozpoczęła. Dobrze przyjęły start Prom oraz Ewest i te dwa konie przez moment poprowadziły. Teraz wychodzi Evorio Gal i kolejny koń to Almaret. Evorio, Evorio Gal, Almaret na trzecim miejscu Cepun. Tutaj bardzo blisko jest także Ewest od pola Janowski Virgos. No tak dość blisko siebie teraz widać, że Virgos i, i Endemol troszkę odpadły do ostatniej pary. No ale tutaj ta strata nie jest aż tak duża. Evorio Gal przed Almaredem. Przy kanacie galopuje Prom, środkiem toru Ewest. tysiąc czterysta metrów do słupa. Evorio Gal, Almaret, Ewest, Prom. Dalej Cepun, Munes, Endemol i na ostatnim miejscu Virgos. I za chwilę tysiąc metrów do słupa, połowa dystansu. Wciąż Evorio Gal na czele, Almaret drugi, a na trzecim miejscu Ewest. No potem już cała grupa koni tu przy kanacie skraca sobie drogę Prome, środkiem Munes, na zewnątrz Cepun, następnie Endemol i na miejscu ostatnim z wyraźnymi problemami Virgos. siedemset pięćdziesiąt metrów do słupa. Virgos już odpadł. Problemy ma w tej chwili także duże Prome. Troszkę wzmocnione tempo i te dwa konie już mają problemy. Evorio Gal wyprowadzi na prostą pięćset pięćdziesiąt metrów do celownika. Skrócił sobie drogę przy kanacie pięknie Munes i w tej chwili chyba on wychodzi na prowadzenie. E, tak jest, Munes środkiem toru, toru Almaret. Almaret obejmuje prowadzenie. Broni się pięknie Munes i te dwa konie we walce, za nimi Ewest. E, Munes, Alvaret, Ewest, e, kolejny e, jest Endemol. I zostało sto pięćdziesiąt metrów do celownika. Prowadzi Munes i nie przegra już tej gonitwy. Drugie miejsce Ewest, trzeci Almaret, czwarty Endemol.